Siemaneczko, z tej strony Rolniczkowski, witam was w kolejnym odcinku ze serii e, Biedny Rolnik. W dzisiejszym odcinku będzie akcja bronowania, ale to za chwilę. Zachęcam was oczywiście do stawienia łapeczki w górę, subika, komentarza. No i tak, ja sobie tu siedzę, jem sobie pączki. Żona przygotowała, o proszę, jakie szpile. Pączki gram sobie też, ale nie mam kolegi, samemu se. Z duchem. Więc no, ja już nie przedłużam. Jeszcze psa nakarmię. Domu tu, Reksiowi jedzenie. Możecie też pisać, jak chcielibyście, żeby piesek się nazywał. Ja go na razie nazywam Reksio. Mm, więc no, bizonek sobie stoi, Zetorek sobie stoi, wszystko sobie stoi. No i co? Le- lecimy sobie bronować. Takie bronki oto zakupiłem. Piątki, brony piątki. sześćdziesiątka będzie sobie bronować. Mm, będziemy bronować to, co w zeszłym e, odcinku oraliśmy. Ten ugór będę bronował. Nawet jako tako się to zaorało. A też ten... Mm, nie będę tego kultywatorował, bo to nie ma co i tak tam będzie łąka, tylko tak teraz owiec zasieję, żeby było coś innego. A docelowo tam będzie łąka. Będzie się czasem też tam coś siało, żeby to ten trawa była lepsza albo coś. Też tam jakieś nawiezienie trzeba by było dać po ten owiec. Mm, na tą saletrzaka pod korzeń. Albo nie wiem, coś, coś trzeba by było dać. Zajeżdżamy sobie. Hydrauliczne rozkładanie, że se w tym zrobił. Patrzcie, jak się rozkłada, cyk. Opony są oczywiście. Zobaczymy, jak robota będzie szła. Pierwszy naokoło objadę. Mm, później będziemy jeździć wzdłuż. To w ogóle do rady ten traktor z tym. O. O, chyba do rady. Idzie, idzie. Mało, ale idzie, miała problem ruszyć. Dobra, tu sobie jakoś tak objedziemy. A nie, to siły nimo. Ta, ta, ta sześćdziesiątka to jest tako niedorobiono. Ujaj, z bronami nie potrafi.
Jakoś pomału się zrobi, no. Najwyżej weźmie się Zetora jeszcze do bronowania. To Zetor będzie bronował. A tu jeszcze nawozy się przywiezie. Jeszcze może by to nawozy nawiózł. Wiecie co? Trzeba Zetora wziąć. Zetora trzeba wziąć. To jest, nie ma robota. Nie ma to robota. Daremno ta sześćdziesiątka, ja powiem wam. Tak tragicznie zrobiono. Dźwięki w ogóle jakieś z dupy wzięte. W ogóle to ujechać nie chcę. Myślałem, że sobie do nas spokojnie radę. Okazało się, że nie do rady. No trudno, no to Zetor pobronuje. Niepotrzebnie on z tego rozsiewacza rzek odpinął. Mm. Sobie to odczepimy. Mm. Kajtuję ten rozsiewacz. Masakra. Ja tą sześćdziesiątkę chyba zmienię. Ona jest, to jest porażka. Porażka z tą sześćdziesiątką. Dobra, niech se stoi. Trzeba wziąć maszynę silną. Te, też jeden traktor niezastąpiony na gospodarstwie. Ale tych bron nie urwał. Jak widzicie, nasienie mam jeszcze w tym. Mm, tu w łyżce. Jakby brakło w siewniku. W siewniku też mam trochę jeszcze owsa do zasiania. Mm, więc no jest tam coś tego. O, rzek wyjechał. Można rozłożyć. Może to, to już musi dać radę. A, Zetorek idzie. Kamienie też by przydało się jeszcze wyzbierać. Mm, no tak, łąka będzie, więc zostawię to tak. Bym musiał maszynę wypożyczyć. Albo jeszcze się zastanowię, czy wypożyczyć tą maszynę do kamieni to. W tym odcinku bym chciał zrobić akcję bronowanie, akcję rozsiewanie. Na pszenicę by było można też zajechać. No tam chyba na wiesie nie mam sto procent. Mm. W przyszłym odcinku możecie się spodziewać akcji, jak tam nic innego mi do głowy nie wpadnie, akcji e, rozsiewanie nawozu. Tutaj też na tym. I siew tego pola. Tego się możecie spodziewać, już taki spoiler wam dam. Na początek. A, piątki żech wziął, to to idzie.
Ale że ziątka z tym rady nie dała. To nie ma ciężkie, ciężko robota. Mam nadzieję, że z rozsiewaczem do radę. A jak nie, to się zdenerwuję. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, bika, komentarza. Lecimy po trzydzieści subskrybentów. Już mamy dwadzieścia. Więc no, sarny po polu łażą. Nie wiem, czego tam szukałem, może te kamienie jedzą. O, uciekł. A niech sobie idzie do sąsiada. Ogólnie jeszcze mamy pole dwieście cztery, to ze słonecznikiem. Będzie też akcja słonecznik na kanale. Muszę ino header do bizona. Myślę, że kupię header, bo też w kukurydzę by trzeba było iść. Mm, więc myślę, że kupię. No. Kukurydza, soja, takie rzeczy mile widziane. No i bizonek będzie miał co robić, jeszcze będzie przepał w tym roku. Słonecznikiem. Teraz tu trzeba popatrzeć, żeby nikomu auta nie zarysował, jaki wypadek jeszcze spowoduje i mnie zamkną za kratki. O, jakże kto przelecił. Z nawigacji. Idealnie. Praktycznie. Na styk. Też jeszcze mamy tą szklarnię, też tam kapustę raczej pójdę na tej szklarni. Albo nie, będę dźwigał tych bron, tak to lepiej. To fajnie rozmieszać na poprzeczniakach. Niech ta robota idzie. Pióra trochę dźwignąć. O. Ja sobie popatrzeć musiałem, czy wszystko jest git. A szpoki tu locą, wszystko tu loce. Robota idzie. Ten zetor to jest niepokonany. Też ten chleb by było trzeba oborę postawić. Mm, możecie pisać w komentarzach, co tam w końcu idziemy, w krowy, w świnie. Mm, bo miejsce jest. Tu na łące, jak już będzie łąka, to będzie ten. Mm, zrobi się silos do kiszonki.
Z kukurydzy będziemy robić. Z trawy ni. Też taką fajną akcję się zrobiłoby. Może kogo by ogarnął, jakiego, jakiego, żeby mi kto na usługi przyjechał. Najlepiej jakby było dwóch w transporcie, co najmniej. A jeden w tym kombajnie. Może się uda coś takiego ogarnąć. Fajnie by było. Żona w chałupie siedzi. Pies, nie wiem, pies się chyba stracił. Albo chodzi tam w tym suchym oczku. Bo wyschło. Tak sucho je, że... Sakra. Mm, robota idzie. No tu tych bron w ogóle nie widać z Zetora, jak się do tyłu popatrzy. Akurat sześćdziesiątka była do tego idealna, ale... Szlak by ją trafił. Muszę ją wymienić. Z górki tu da radę, a... Masakra, masakra. Już pole pomału sobie kończę. I te nawozy się będzie trzeba zaopatrzyć. Bo pod pszenicę tam chyba trzeba dać. Chyba że jest to, nie wiem. Jak tak podjadę, popatrzę najwyżej. Jak to tam wygląda sprawa, jak się tam sprawa ma. Tu teraz trzeba tak, cyk, zawinąć. Dobrze to porozbijać. Ale kurci mnie faktycznie te kamienie jeszcze pozbierać. Może przyszły odcinek będzie zbierania kamieni. By wyzbierał i by był spokój. Tu fest, fest, fest po tym ugorze. Same jakieś kamyczki, wszystko. No to później do kosiarki. Co noże całe potępie w kosiarce. Zaś straty będą. Niepotrzebne.
Brony, tam koło silosa by było można dać. No i robota zrobiono. Ładnie, pole równiutkie. Tylko te kamienie jeszcze trzeba pozbierać i będzie klasa. Powiem wam, jak tu by jechał z pszenicą pod tą górkę i mi tak dobrze nasuło, dwie przyczepy, no nie wiem, czy by tym Zetorem tu wjechał. Ja z pustymi już tu nie umiał wjechać. A z pełnymi to dopiero będzie masakra. Bo czy ja z tym Zetorem tu się wyrobię? Mm, chyba ja. Tak spod skosa, cyk. O, krzoków narosło. Dobra, Zetorek zgaszony. Teraz idziemy do tej nieszczęsnej sześćdziesiątki, która mnie tak denerwuje. Miałem ją zmienić, ale jednak postanowiłem, że jej nie zmienię, no i mam. Dobra, to teraz zobaczycie timelapsa, jak jadę po nawozy. No, ja już sobie dojeżdżam na to pole pszenicą naszą. Zobaczymy, co to tu, czy tu trzeba nawozić, czy nie. Zaraz jeszcze tu sprawdzę, tak. Nie, jest nawiezione. Gdzieś tu tam. Mm, dobrze je.
Tam nawiezione mamy pszenica, jest tam dość wystarczająco. O, ale ją do góry szarpnęło. To czy ja z tym tu podjada? Tu sobie już od razu skręca. Tu można to nawieźć. O, ale to, ale to moroście, widzowie. Na pół pola. Ja to pole mam na dwa razy. A żech se rozsiewacz kupił. Nie, no takim to mogę robić. Już zakręcą. Cyk. I cyk. Nie no, widzowie, pięknie, pięknie taka robota to idzie. Szarpie w tej kabinie. Na wszystkie strony. Tam na drodze. Nie, tam się poślizgną na tym nawozie. Jedziesz sześćdziesiątka, jedziesz. Już jeszcze nic nie zrobiła. Poza tym rozsiewaniem. Rozsiewacz na miejsce. Z traktorem w sumie. No, i to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek się wam spodobał. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika oraz komentarza. No jeszcze napiszcie, czy idziemy w krowy, czy w świnie. No i z mojej strony to by było wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.